Dzień dobry wieczór, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, Gala Prime MMA, jest ze mną Oskar Oskar, antyterorysta. I od razu moje takie pytanie się nasuwa, antyterroryzujesz czy terroryzujesz? I jak to wygląda w praktyce i nie w praktyce?
Nie. W praktyce to jest tak, że byłem policyjnym komandosem 3,5 roku ponad.
Mhm. Ale nie w teorii, tylko w praktyce.
W praktyce no to wjeżdżałem z drzwiami niektórym najgroźniejszym ludziom w Polsce i takim okrutnym bandytom, co mordowali innych.
Czy szukasz tu na gali bandytów, czy
Nie, już nie jestem, tylko nie prywatnie, żeby się pobawić, bo kupę lat w sporcie siedzę, a jeżeli mogę się tym pobawić i jeszcze na tym zarobić, to czemu nie?
prywatnie? Mhm. Czyli szukasz tutaj sobie przeciwnika, można powiedzieć, tak?
Tak, już jednego znalazłem, nawet był zamysł walki 2 na 2.
Aha.
Ja z Piotrkiem Halmanem, on też jest byłym ateciakiem, znamy się z Piotrkiem 10 lat, żeby zrobić 2 na 2, Szachta, Załęcki, ja i Halman. Halman poparł ten pomysł. No, jeżeli chodzi o Denisa, no to na początku spinał się do mnie, miał przyjechać, czekałem na niego, oczywiście u szalonego reportera on obkręcił kota ogonem, jak to on, no ale co zrobić, nie?
No to powiedz mi proszę cię, czy to wygląda tak, że wiesz, czy jest spina prawdziwa, czy wy szukacie kogoś do walki po to, żeby zarobić, czy rzeczywiście chcecie trochę oczyścić gale freak fightowe z bandziorów, niebezpiecznych ludzi i zasiać troszeczkę czystości i sprawiedliwości na terenach freak fightów?
Ja po prostu nie lubię takich napinatorów jak on i pozerki. Na przykład jest przeciwieństwem swojego ojca Dawida. Jestem bardzo wielkim jego fanem, to jest normalny gościu, a Denis to jest taki pozorant, nie? Dużo szczeka, mało robi.
Wiem, że mieliście dość ostrą spinę na social media. O co poszło?
Poszło o to, że tam, <laughs> okej, oznaczyłem go śmiesznymi memami, tak, z szachtą, żeby wyzwać ich do walki. No i do mnie Denis się odpalił, jak to on, słuchaj, kurwa, to tam, to, no do mnie nikt tak nie będzie mówił, nie? Tym bardziej taki kindybał. No. <laughs> Tak, on będzie wiedział, o co chodzi.
Kindypał? A powiesz, zdradzisz nam, o co chodzi?
Nie, że jest zwykłym kutasem, niczym więcej. <clears throat>
Denis Załęcki, nie Dawid.
Tak, Denis. Dawid jest mega gościem. No i chodzi o to, że najbardziej Denis mnie wkurzył tym, że w czwartek specjalnie czekałem na niego, miał przyjechać, mieliśmy się pizgać, tylko mu powiedziałem, przyjedziesz, wszyscy wiedzą, gdzie mieszkam, a na co dzień mieszkam z rodzicami, którzy są po zawale. Mówię, nie przyjeżdżaj mi tutaj, bo jak wystraszysz mi rodziców, to cię gościu zniszczę, tak? I czekałem na niego. Mieliśmy się ustawić, no i tak jechał, że nie dojechał, jeszcze się go pytałem, czy wysłać mu blika na paliwo.
Wiesz, że jest duża różnica warunków fizycznych między tobą a Denisem Załęckim.
No tak, i co z tego?
Mhm.
Uważasz, że dasz sobie radę, tak?
No tak, jak pójdziemy w MMA, to jak najbardziej.
Czyli MMA ewentualnie.
Tak.
I mnie to bardzo ciekawi, co sądzisz tak naprawdę o freak fightach? Czy widzicie ty jako jeszcze na razie z zewnątrz, czy widzisz tutaj po prostu tylko możliwość zarobku, czy też właśnie chęć spróbowania swoich sił przy tak ogromnej publiczności, której nie mają nawet tak naprawdę gale sportowe?
Wiesz co, ja się chcę spróbować coś nowego, jakieś takie wyzwanie. Wiadomo, nie ma co się stricte nastawiać na zarabianie hajsu, tak? Bo zabawa jest przede wszystkim, nie? Ja już sportowe sukcesy odnosiłem przez ostatnie 14 lat, nie? Teraz chcę się pobawić.
A jako antyterrorysta powiedz mi, jakie tu najbardziej widzisz zagrożenie? Może są osoby, w których widzisz zagrożenie dla nas, dla społeczności, jak i dla wszystkich widzów.
Nie no, co ja będę mówił, każdy jest normalny, każdy coś swojego ma za uszami. No
Ja nie, ja jestem grzeczna.
ja też się rozstałem w niemiłych okolicznościach z moją byłą firmą, z pomówienia.
A myślałam, że było dziewczyną, że taka diablica, że aż trzeba ją z kajdanki na plecy i do odpowiedniego miejsca.
<laughs> No <laughs> właśnie. Nie, właśnie poniekąd przez nią. <laughs> Poniekąd przez nią też mnie wywalili, ale dobra. No.
Wywalili cię z roboty przez dziewczynę?
Tak, bo mnie pomówiła o dużo rzeczy, mniej więcej, między innymi handel narkotykami, zorganizowana grupa i tak dalej. Z pomówienia wszystko. No, tak, no.
Serio? I miałeś kolegów antyterrorystów, którzy przyszli do ciebie cię przeszukiwać?
Nie. Po prostu mnie zatrzymali we Wrocławiu na Granicznej w Cebosie na 3 samochody.
Nie? Aż tak nie było? Bo ja znam taki przypadek, że dziewczyna zmieniła sobie chłopaka i ten chłopak tamten poprzedni zazdrości nasłał właśnie na nich. Jechali sobie na wycieczkę w góry, nasłał antyterrorystów właśnie za handel narkotykami. Okazało się, że zrobił to po złości, no ale bywa i tak, prawda?
No to wszystko, bardzo łatwo kogoś pomówić.
To podobny przypadek.
Tak, bardzo łatwo kogoś pomówić w Polsce, nie?
No dobrze, i powiedz mi, co się dzieje w takim przypadku. Ktoś kogoś pomówi i tamten ktoś nie odpowiada w ogóle?
No nie, dopiero jak udowodnię swoją niewinność, to mogę go o zniesławienie podać. I to jest to.
<laughs> No dobra, wróćmy do Denisa Załęckiego. Powiedz mi, proszę cię, jeżeli chodzi o Denisa Załęckiego, co uważasz na ten temat, że założył OnlyFans i tak dalej i w ogóle, no wiem, że go nie lubisz, mieliście ostrą spinę.
Nie. Ogólnie to jest tak, jeżeli on się zadaje w tych kręgach i jest tym sztywnym gitem, tak? No to jeżeli jego dziewczyna jest eskortką, to nie powinien mieć nigdzie wjazdu. Takie są zasady. No.
To ty jako antyterrorysta znasz zasady z drugiej strony, tak? Z drugiej strony barykady.
Tak, tak można powiedzieć.
Czy byłeś i w tej stronie, i w tej stronie?
Nie mogę powiedzieć.
A ja jestem bardzo ciekawa, wy pewnie też.
<laughs> Nie mogę za dużo powiedzieć, bo to mam jeszcze sprawę niezakończoną.
No dobra, no dobra, już nie To ja już nie ciągnę, widzę, że robi się bardzo ciekawie. Zdajesz sobie z tego sprawę, że tutaj im gorzej, im dziwniej, tym lepiej. Tutaj jak jesteś grzeczny, to jest trochę nudno.
No wiem, ale ja nie należę do grzecznych, także
Ja jestem bardzo ciekawa, czy wy jesteście ciekawi tej oto osobowości nowej na rynku freak fightów, w świecie freak fightów. Na rynku to trochę dość dziwnie brzmi. Ja jestem bardzo ciekawa, czy dalej coś się potoczy. Piszcie w komentarzach, subskrypcje i dzwoneczki. Dziękuję ci serdecznie za rozmowę.
również dziękuję.
Mam nadzieję, że będzie się działo. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki.